Hej, siemanko, z tej strony Kokon i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się grą o nazwie Rocket League i no, pogramy sobie myślę, że jedno 1 na 1 i dzisiaj zajmiemy się trybami rankingowymi. Oczywiście zapomniałem zrobić takiej pewnej rzeczy, pełny ekran i czemu tutaj nie ma najwyższej jakości, też tego nie wiem. Ledwo, ledwo. Ziomek jest dobry. Przynajmniej wydaje się być. Ziomek się wydaje być dobry. Raczej jest. Prawie bym nie porobił. Patrz na gościa. Patrz, co ziomek robi. O, no to właśnie widzę, co ziomek robi. Nie, te 1 na 1 to są oskamowane. <laughs> Kurde, to jest... Nie, to jest tragedia. Tragedia. Patrzcie, on to broni. Jakby poszła piłka prosto w bramkę, to jestem wyautowany. Dobra. Udało się. Ja to już się bałem, że jak spadałem tak po tej ścianie, to dużo straciłem, nie? To było takie... No tyle sekund, a to jest ważne. Tak naprawdę. Dobra. To nie wleci, wiadomo. Ale to się odbije. Dobra, no musimy to jakoś spokojnie rozegrać. Tutaj przydałyby się celowniki do tej gry. Patrzcie, ja mu teraz wystawiam. Jednak nie. Nie, to jeśli chodzi o trafianie, to można to poćwiczyć jeszcze. Przydałoby się, nie powiem. O, ładnie, ładnie, mocno.
Stawię to tak. Ta piłka ma zbyt duży rozrzut, no co ja poradzę. Teraz tak fartownie. Aż sam sobie strzeliłem. Nie, nie. No problem. Wiecie, że to niby specjalnie. Dobra, stoję na budzie. Jest. <laughs> No karma, karma. Nie, nie skipujemy. Chciałem to sobie jeszcze raz zobaczyć, ale wiecie, tak, żeby gościu ping 80. Dobra, ładnie sobie doprowadziliśmy piłeczkę. <laughs> O. <laughs> Dobra, no i to jest nasze, chyba. No tak, wiadomo. Kolejna bramka na nasze konto. To jest taki podstawowy sposób tak naprawdę. Już taki, no po prostu wykorzystanie tego. On myślę, że mógłby to obronić, jakby się szybko nawrócił. <clears throat> I wiecie. O, nie wiem, czy to dobre było takie wyczekanie. Naprawdę tego boosta nie mam. Mogłem zaryzykować i pojechać tak jeszcze wcześniej. Uff, ledwo.
Dobra. <laughs> O. Dobra. Jedziesz do tego. Zostawiam ci to, żebyś mi to podał. A ja no nie miałem co zrobić. A nas rozwalił. No to chyba wiemy, co z taką osobą trzeba zrobić. Ach. Dojechał, dojechał. No ale no już wygramy to. Nawet jakby teraz coś próbował ugrać, to i tak już mamy winka. Nawet kolejna brameczka wpadnie na nasze konto. Warto, bo zawsze kilka punktów. <laughs> No nie, abym go zareportował. Nieważne. Wylatujemy w powietrze. No i tak się kończy próba starcia z mistrzem. Wiadomo. Zmieńmy tryb może na dodatkowe i na dropshot, bo to jest moim zdaniem też bardzo przyjemny tryb. No lepiej jest, jak się gra z teamem, nie ze randomowymi <laughs> osobami. Wiadomo. Ale ładnie nam tutaj poszło. 5 goli, 4 obrony, 7 strzałów na bramkę, z czego 2 po prostu nie wpadły. Zostały obronione po prostu przez tamtego ziomeczka. Nawet ładnie tutaj też taka niebezpieczna sytuacja, którą no udało nam się wygrać. Dla ustawienia. Jak ja sprawdzę ustawienia i zobaczę, że nie ma tych ustawień. Dobra, jakby było to ustawione, albo ta jakość jeszcze inna jakaś, to ja bym po prostu, nie wiem, co ja bym zrobił. To bym spróbował je ustawić jeszcze raz, ale mniejsza. <laughs> Hi, hi. Dobra, nice, nice, nice. Ja lubię dropshota, bo tutaj można sobie tak polatać.
Dobra, takie piłeczki trzeba dobijać, brać i niczego nie żałować. A teraz obawiam się, że właśnie ktoś z mojego teamu nie wleci sobie w taką piłeczkę. Oho, i oni to przejmują i nikt z naszych nie obroni. To jest proste akurat. Już znam ten scenariusz na pamięć. Dobra, dobrze, że w tamtą stronę. Aj, ale mogli się zagubić. Dobra, nie zagubili się. Co tu się dzieje? Dobra, o to chodziło. Oho, on wie, gdzie celuje. On wiedział, gdzie celował. On to bardzo dobrze wiedział. Tam mamy teren rozwalony, dlatego tam próbował przetransportować tą piłkę. Nikt nie trafił, ale to jest no już klasyk akurat, wiadomka. Nie no, ta piłka chyba... Dobra, imponująca obrona, wiadomo. Dobra, tutaj już mają mocno rozwalony teren. Tam celować piłkę. Ładnie, ładnie. Aj, nie stracić tego. Bliska. No tutaj zamotanie straszne wpłynęło na to. Więc no. <laughs> Ale no mamy szansę to zrobić, tak? Tam mają bardzo rozwaloną posesję. A wiadomo. Tutaj akurat nie miałem dolecieć, to tak specjalny trik marketingowy. Aj, a chciałem to ukraść, no zabrali mi to. Tutaj we dwójkę nawet nie byli w stanie obronić tego idealnego oddania strzału na bramkę. Nie mogę, nikt do tego nie podleciał. Nikt w to nie trafił, zwłaszcza o to mi chodzi.
O, to było fajne. Nie powiem. No tu celuję specjalnie, żeby... Dobra. Dobra. Naraz to obronić. Aj. Jeszcze nie jest się rozgrzanym. Tak jakby się chciało. Ładnie, ładnie, ładnie. No i oczywiście musiało być zabrane. Nawet nie uderzyła ta piłka, jeśli to stracimy. Dobra, nice, nice, nice. No widzę właśnie to nice, nice. Uratowali to, czy co jest grane? Aj, przychrupili. Przychrupili porządnie. Jak? Co tu się dzieje? Nie wiem. Jak ktoś jest ciekawy, to niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Dobra, obronili to sami sobie. Mi to się podoba. 1 do 1 i kto ma bardziej rozwalone? No chyba my. Smutna prawda. Smutna, ale prawdziwa. O, nie wiem, czy to miało tyle sensu. No, chyba nie miało. Tak, proszę. Ale to strollowało ta gierka. Dobra, teraz jak najwięcej, póki jest na ich połowie. Dobra, uratowałem tam to jeszcze. Oho, no i to jest dead. To jest dead. No będzie ciężko. Fajnie by było to wygrać, żeby na odcinek było. Ziomek niech pisze więcej jeszcze, co za obrona. Co za obrona, co za obrona.
A, no i to tutaj wleci, no ale niestety tutaj Amuset Sprint nie dość, że najmniej punktów, najmniej zrobił. No też <laughs> się pruje do nas. No ale niestety takich ludzi można też spotkać tutaj, którzy nie potrafią przegrywać. A to co za obrona, to też pisałem specjalnie, żeby gościa wnerwić <laughs> jeszcze bardziej. O. No to co, mi się wydaje, że w tym odcinku to by było na tyle. Nie zapomnijcie strzelić subika z dzwoneczkiem, polajkować tego filmu oraz zostawić jakiś fajny komentarz i napisać, jakie gry chcielibyście zobaczyć u mnie. Także ja nie przedłużam i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.